Jeśli pociąg stanie między stacjami, a światła migają, nie wstawaj. Jesteś w podziemnym incydencie zwanym martwą strefą. To nie awaria, to skrzyżowanie z tunelem niewidocznym na mapach. Oto co musisz zrobić. Pierwsze, spójrz na tablicę. Jeśli czas to 00, 00 lub 0666, przekroczyłeś granicę.
Nie otwieraj drzwi.
Nie próbuj otwierać drzwi, tu nie ma wyjścia. Drugie, nie patrz przez okna. Jeśli ktoś idzie wzdłuż pociągu, nawet ty, nie ruszaj się. To nie odbicie, to znak, że zaczynasz się rozpadać. Trzecie, zgasły światła i słyszysz dziwny głos. Zapamiętaj trzy pierwsze słowa, reszta to pułapka tworząca fałszywe wspomnienia. Czwarte, nie używaj telefonu. Jeśli widzisz swoją twarz z zamkniętymi oczami, nie jesteś w pełnej rzeczywistości. Wyłącz urządzenie i schowaj je. Piąte, jeśli pociąg ruszy, nie ciesz się za wcześnie. Skład może wrócić na stację, ale nie tego samego dnia. Sprawdź datę. Jeśli wcześniejsza niż pamiętasz, cofnąłeś się w czasie. Nie tam, skąd przyszedłeś, ale tam, skąd jeszcze nie wyjechałeś. Jeśli wyjdziesz, nie mów o tym od razu. Ktoś z pasażerów może wciąż tam być, czekając na twój powrót do wagonu.